A my przechodzimy do drugiego tematu, równie bulwersującego. Rok temu po przyjęciu w Warszawie karty LGBT+, radni wielu polskich gmin i powiatów zaczęli podejmować uchwały mające na celu ochronę dzieci przed takimi kartami i ochronę praw rodziców. Miasta i gminy, które zadeklarowały taką ochronę dzieci i rodzin, zostały przez radykalnych gejowskich aktywistów oznakowane tablicami strefa wolna od LGBT. To zaś niektóre media wzięły, upowszechniły, wzięto tę sprawę na serio i sprawa stała się przedmiotem obrad Parlamentu Europejskiego, który przyjął rezolucję potępiającą akty dyskryminacji wobec osób LGBT, a także rozwój stref wolnych od LGBT w Polsce. Jednocześnie pojawił się tak zwany Atlas Nienawiści, który oznacza wiele powiatów naszego kraju jako miejsca szczególnej dyskryminacji i wykluczenia. O tym rozmawiał będę z samorządowcami, ale najpierw fragment filmu, którego premiera już w środę 11 marca i który pokazuje protest rodziców, od którego większość tych spraw się zaczęła. Prosimy bardzo.
Żeby wszyscy wiedzieli, że po pierwsze te lekcje, tak jak wielokrotnie mówiliśmy, są absolutnie dobrowolne, a poza tym, że nie ma tam w tych lekcjach nic takiego, na co myślę, że światły Polak mógłby się nie zgodzić.
No i sytuacja okazała się gorsza, niż myślałam. Edukacja seksualna nie istnieje i stwierdziłam, że coś trzeba z tym zrobić.
Nie życzę sobie żadnej indoktrynacji LGBT, ani pornoedukacji.
Ta edukacja prowadzi, tak jak to jest już w krajach, które wprowadziły edukację typu B, do masywnej ilości ciąż nieletnich, do aborcji, do wtórnej niepłodności.
Uważam, że jest to coś nienormalnego, że to jest atak na niewinne dzieci, że te dzieci nasze będą demoralizowane, deprawowane w placówkach, gdzie powinno się je kształcić, uczyć czegoś dobrego.
Nie wyrażamy zgody na to, aby ten program był nazywany programem promocji zdrowia. To nie jest promocja zdrowia, to jest promocja patologii seksualnej.
A my w studiu witamy samorządowców. Jest z nami pani Maria Barbara Chomicz, wicestarosta opoczyński, Prawo i Sprawiedliwość. Witamy serdecznie Krzysztofa Bieńkowskiego, starosta przasnyskiego. I jest z nami przedstawiciel z organizacji pozarządowej, który organizuje i taką samorządową kartę praw rodzin, wspiera i pomaga realizować w samorządach. Na filmie widzimy protest rodziców, który uruchomił pewną lawinę. Wtedy dopiero okazało się, co zawiera karta przyjęta przez samorząd warszawski. Czy to był takim sygnałem, który spowodował, że wielu ludziom, wielu rodzicom zaświeciło się czerwone światełko?
Oczywiście ta karta LGBT+ Rafała Trzaskowskiego była niewątpliwie takim momentem, kiedy okazało się, że to, co my w organizacjach pozarządowych działających na rzecz rodziny czasami opowiadaliśmy jako o działaniach, które gdzieś tam organizowane są na Zachodzie, w Niemczech, prawda, edukacja seksualna, w oparciu o tak zwane standardy WHO. Ludzie słuchali nas jak osoby, które opowiadają o żelaznym wilku. Nagle się okazało, że ten wilk istnieje, ma pazury i wyciąga je po nasze dzieci. W związku z tym alarm, który organizacje pozarządowe podniosły rok temu, spowodował, że wielu ludzi, wielu rodziców przejętych wychowaniem swoich dzieci nagle zobaczyło, że muszą coś zrobić, że muszą zaprotestować, że muszą powiedzieć stop temu szaleństwu.
Wśród organizacji pozarządowych i w ogóle stowarzyszeń to jest około 20 nazw, 20 instytucji, które z całej Polski skrzyknęły się, żeby coś takiego przygotować i opracować. Niektóre zaczęły wcześniej. Pani Barbaro, jak wyglądało to w Opocznie? Czy mieliście już jakieś sygnały, że może dziać się coś złego, czy dmuchaliście na zimne?
Myślę, że nie. Przede wszystkim to wprowadzenie tej samorządowej karty praw rodzin przez Radę Powiatu Opoczyńskiego było pewną konsekwencją naszych działań w poprzednich latach. Współpracowaliśmy z różnymi organizacjami, które wspierają rodzinę. Organizowaliśmy marsze dla życia i rodziny, organizowaliśmy wiele konferencji, wszelkie placówki edukacyjne i oświatowe starały się uzyskać certyfikat, powiedzmy szkoła, przedszkole czy dana placówka przyjazna rodzinie. I w zasadzie w takiej atmosferze jakby powiedzmy wisienka na torcie pojawiła się możliwość wprowadzenia takiej karty, ponieważ znaliśmy się już tutaj z obecnym Pawłem Kwaśniakiem, zaproponował coś takiego drogą mailową. W zasadzie po przeczytaniu stwierdziliśmy, że jest to bardzo fajna sprawa, która w obliczu tych informacji, o których przed chwilą tutaj była mowa, może być rzeczywiście przede wszystkim formą informacji dla rodziców i dla nauczycieli na temat praw, bo o to przede wszystkim nam chodziło. Chciałam powiedzieć, że karta jest dokumentem zupełnie ponadpolitycznym. Jest to dokument, który rozwija pewne gwarantowane prawa w Konstytucji.
No tak, bo przecież widzimy, tak jak czytamy w tej karcie, to jest potwierdzenie tego, co Konstytucja mówi o związku, o małżeństwie jako związku kobiety i mężczyzny i wspieraniu rodzicielstwa i macierzyństwa, prawo do ochrony życia rodzinnego, prawa rodziców do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami oraz prawa dziecka do ochrony przed demoralizacją.
I tak
To jest 72 ustęp 1. Władze publiczne mają obowiązek uwzględniać w polityce społecznej i gospodarczej dobro rodziny. Zwracam się do pana Krzysztofa No i nagle się okazuje, że te zapisy komuś się nie podobają i powstaje...
Powinienem mieć taką koszulkę z napisem Konstytucja.
Tak, że...
Skoro widzimy takie zapisy w Konstytucji, my chcemy doprowadzić do tego, żeby rodzic i każdy Polak nie musiał się martwić o te zapisy w Konstytucji, czy one będą respektowane w szkołach, w instytucjach, w samorządach. Konstytucja jest jedna dla Polski i my podkreślamy jej wartość swoimi uchwałami. Karta Praw Rodzin reguluje właśnie te wszystkie kwestie podane przez pana redaktora, to żeby rodzic jako wychowawca główny swojego dziecka miał wpływ na to, co się dzieje w szkole, czy organizacje, które wchodzą do szkoły, mają zgodę rodzica, czy dziecko, które uczy się w klasie i ma wprowadzone nowe zajęcia, jakieś nowinki, które pojawiają się na lekcji, czy one są akceptowane przez rodzica, który być może jest pomijany. My chcemy, żeby to rodzic miał wpływ na kształtowanie światopoglądu swoich dzieci, żeby rodzic miał wpływ na szkołę, żeby samorządność, czyli żeby ludzie na dole mogli decydować o tym, jak żyją, w oparciu również o konstytucję.
W karcie również jest ten element poświęcony przedsiębiorcom, tak? Że to jest też współpraca z przedsiębiorcami i próba zwrócenia uwagi, że rodzina powinna być w centrum działań takich, które organizują biznes, tak?
Twórcy karty, czyli te 20 organizacji, zachęca samorządy do wyróżniania przedsiębiorców, którzy działają na terenie danej jednostki samorządu terytorialnego, a którzy działają na rzecz czy to rodzin swoich pracowników, doceniając na przykład, nie wiem, to mogą być różne formy takiego wsparcia, to może być dodatkowa godzina dla matki karmiącej, która może tę godzinę wykorzystać na opiekę nad swoim dzieckiem. To mogą być działania na rzecz rodzin swoich klientów, jakieś dodatkowe miejsca parkingowe przed firmą. Ale też chcę zwrócić uwagę, że w karcie jest zawarta zasada family mainstreaming. To znaczy, żeby każdy akt prawa miejscowego był rozpatrywany przez Radę danego samorządu, przez władzę wykonawczą danego samorządu pod kątem jej wpływu na rodzinę. I teraz na przykład mamy do czynienia z radykalnymi podwyżkami cen za śmieci, prawda?
Tak, odbioru odpadów, tak.
Ich odbioru odpadów, więc ważne, żeby samorządy prorodzinne, tak, rozpatrywały te uchwały pod kątem tego, jak one będą wpływały szczególnie na rodziny wychowujące większą liczbę dzieci i zastanawiały się, czy przypadkiem nie można im jakoś tych cen tej podwyżki cen zrekompensować.
Czyli samorządy przyjazne rodzinie, wsparcie rodzin wielodzietnych, wsparcie matek karmiących, umożliwienie różnych ułatwień dla tych, którzy mają małe dzieci. I nagle co się okazuje? Niezależnie od tej karty, wcześniej zaalarmowane niektóre samorządy, których też jest no, spora grupa w Polsce, nie wiem, 30 parę czy tam 50, podejmowały uchwały, które miały wyprzedzić karty typu pana Trzaskowskiego. Jednym z takich miejscowości jest Świdnik i tam powstała uchwała, która nie zgodzimy się na sprzeczne z prawem instalowanie funkcjonariuszy politycznej poprawności w szkołach. Będziemy strzegli prawa do wychowania dzieci zgodnie z przekonaniami rodziców. Zrobimy wszystko, aby do szkół nie mieli wstępu gorszyciele zainteresowani wczesną seksualizacją polskich dzieci i młodzieży w myśl tak zwanych standardów Światowej Organizacji Zdrowia, o których mówiliśmy w tym studiu wielokrotnie, i nie pozwolimy wywierać administracyjnej presji na rzecz stosowania poprawności politycznej, słusznie zwanej niekiedy homopropagandą w wybranych zawodach. Takie znajdują się zapisy w uchwale niektórych samorządów. To spowodowało jaką reakcję?
No właśnie, bardzo dobrze, że pan redaktor o tym mówi, dlatego że wsypano nas do jednego worka z jakąś inną intencją w ogóle. Samorządowa Karta Praw Rodzin jest kartą bardzo pozytywną i ja jako przedstawiciel samorządu powiatowego reprezentującego 76 tysięcy mieszkańców nie życzę sobie, żeby ktoś naszych mieszkańców, a więc cały nasz powiat, lokował na mapie Atlasu Nienawiści. A powiem jeszcze, że ponieważ samorząd województwa łódzkiego również przyjął samorządową kartę praw rodzin, to to jest 2,5 miliona ludzi. To jest po prostu skandal.
Dobrze, panie Krzysztofie, no ale z drugiej strony patrząc na te zapisy, o których tutaj mówiłem, może wróćmy jeszcze do treści tego. Będziemy strzegli rodziców, dzieci przed deprawacją, będziemy strzegli prawa do wychowania dzieci zgodne z przekonywaniem rodziców. Tu nie ma nic złego, to jest również pozytywny zapis, tylko jakby uprzedza pewne działania lobby LGBT, które dało sobie znać.
Owszem, są tu zapisy, które są jakoś mocno nacechowane na zasadzie stop ideologii LGBT. Natomiast w tych samorządach, które my tutaj reprezentujemy akurat w studiu, Karta Praw Rodzin nie narzuca jakby tych...
Nie odnosi się w ogóle do takich kwestii.
Nie odnosi się do ideologii, tylko zostawia tę sprawę rodzinie. Jeżeli rodzic zdecyduje że chce, żeby jego dziecko miało takie zajęcia o takich treściach i tak dalej, niech posyła sobie na takie zajęcia swoje dziecko. Ja mam takie przeświadczenie. Myślę, że każdy rodzic, który by przeczytał program takich zajęć, o których tu się wspomina, nie skorzysta z tego, ale to chodzi o to, żeby rodzic właśnie zdecydował o tym, czy chce, żeby jego dziecko się uczyło takich treści, czy nie.
Nie skorzysta.
My chcemy dawać tą władzę rodzicom. I u nas ta karta praw rodzin została przyjęta jednogłośnie, zarówno w powiecie, jak i w mieście. Żadnych sporów nie było lewica, prawica, bo to jest tylko usankcjonowanie tego, co jest zapisane w Konstytucji.
To pokażmy, jak wygląda. To jest w Polsce sporo samorządów przyjmuje takie zapisy, przyjmuje kartę, które no właśnie gwarantują czy postulują ten, jak pan powiedział, family mainstream.
Family mainstreaming. Tak.
Tak. Ale z drugiej strony to, czyli nagle się okazuje, że te gminy znalazły się w atlasie nienawiści jako miejsca, gdzie jest szczególna dyskryminacja, wykluczenia i
To jest taki paradoks, że jak przykładowo powiat przasnyski wprowadził kartę seniora, to znaczy ktoś może to odczytać jako nienawiść wobec młodzieży, dzieci i tak dalej, bo my chcemy...
nietolerancja. Przyjęcie karty seniora jest oczywiście przykładem dyskryminacji młodzieży.
Tak, no my przecież popadamy w paranoję. My chcemy powiedzieć stop paranoi.
No takie myślenie.
No przecież nie można odczytywać karty praw rodzin jako uderzenie w kogoś, czy przywieszenie tabliczki, że tutaj tym osobom wstęp wzbroniony. Nie.
No tak, ale Parlament Europejski zajmował się tą kwestią, podejmuje rezolucję i określił Polskę jako miejsce wykluwania się jakiejś szczególnej homofobii.
Przede wszystkim, tak jak pan Krzysztof powiedział, wiosną zeszłego roku powstały dwa rodzaje tych dokumentów. Deklaracje przeciwko szerzeniu ideologii LGBT i samorządowa Karta Praw Rodzin. Działacze tego politycznego ruchu homoseksualnego wrzucili to wszystko do jednego worka i umieścili na czerwono, zaznaczając na mapie, w tak zwanym atlasie nienawiści, wszystkie samorządy, które przyjęły jeden lub drugi dokument.
Co zamierzacie zrobić, żeby bronić dobrego imienia? Na koniec.
No cóż, my będziemy przede wszystkim realizować zapisy w samorządowej karcie praw rodzin, bo te zapisy są przepiękne, są afirmujące rodzinę. Powiem nawet, że cała ta burza nas zaktywizowała, bo nawet mając nadzór nad oświatą, zwróciłam się do dyrektorów z pytaniem, co zrobili w sprawie samorządowej karty praw rodzin u siebie właśnie w szkołach. Okazuje się, że realizacja idzie bardzo dobrze. Powołaliśmy Rzecznika Praw Rodzin w powiecie opoczyńskim, także myślę, że będzie tylko lepiej.
Panie Krzysztofie, a u was?
Jeśli chodzi o wprowadzanie karty, to podobno.
Nie, nie, jeśli chodzi o to, co zamierzacie zrobić, to skoro zostaliście wrzuceni jako nienawistnicy, homofobii i Bóg wie co.
No, my oczekujemy przeprosin i sprostowania tych informacji zarówno na forum Parlamentu Europejskiego, jak też w Polskiej Agencji Prasowej.
Czyli będziecie dochodzili swojego dobrego imienia.
Tak, no słuchajcie.
Są samorządy, które już przekazały pełnomocnictwa prawnikom z Instytutu Ordo Iuris i będą wnoszone pozwy sądowe.
Będą wnoszone
A każdy może wejść na stronę maszwpływ.pl i wyrazić swoje poparcie dla samorządów prorodzinnych.
i każdy może już od 11 oglądać film To nic takiego, film, który pokazuje, do czego prowadzi edukacja seksualna i jak wyglądają doświadczenia krajów zachodnich. A my żegnamy się i mam nadzieję, do następnego programu zaprosimy autorów Atlasu Nienawiści. Dziękuję serdecznie, dobranoc.